Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w małym kurniczku z czubatkami. Czubatki staropolskie zostały przeniesione już do nowego lokum zbudowanego w większym kurniku pod lampą. Po prostu miały już za ciasno w tym odchowalniku. Było pytanie odnośnie zdrowego odchowu piskląt. Jestem hodowcą amatorem. Nie zajmuję się tym ani zawodowo. Mogę Wam tylko powiedzieć z własnego doświadczenia, jak u mnie to wygląda. Kiedy wkładacie jajka do inkubatora, nigdy nie ma pewności, ile jajek się wylęgnie. Tego się nie da ocenić, zakładając, że na przykład wkładając 100 jajek wylęgnie się 100 kurcząt czy 50 kurcząt. Jest to uzależnione wieloma rzeczami. Jajka przecież nie wszystkie są zalężone. U mnie, kiedy kurczaczki zaczynają się wykluwać z jajek, a wykluwają się kilka dni, nie wykluwają się jednego dnia wszystkie. Zaczynają się kluć od 18-19 doby, kończą w 22, 20, nawet zdarzało się, że w 23. Kiedy pisklęta już się wyklują, muszą być w inkubatorze przez przynajmniej 2-3 godziny, żeby wyschły. Nie przenosimy mokrych piskląt do kartonu czy odchowalnika. One muszą po prostu w ciepełku nabrać sił po wykluciu się, bo to jest dla nich naprawdę bardzo duży wysiłek wyjść z jajeczka, wykluć się. Muszą odpocząć, nabrać troszkę tych sił i wyschnąć. Kiedy już przeniosę pisklaki do kartonu, ja przenoszę do kartonu pod żarówkę. Przez pierwszą dobę pisklęta nie muszą mieć ani wody, ani jedzenia, ale to nie znaczy, że ja nie stawiam. Stawiam i wodę, i jedzenie, mimo że one nie podchodzą, ale żeby już przywykły do widoku poidełka i karmidełka, zawsze im stawiamy. Te najstarsze oczywiście najpierw zaczynają podchodzić.
Ważna jest temperatura. Słuchajcie, temperatura w takim kartonie u mnie oscyluje między 32 a 35 stopni, dlatego że taka temperatura, nawet wyższa, one się wklują w temperaturze 37,9, 38 stopni, więc żeby takiemu maluchowi nie było zimno, musi mieć przez pierwsze doby bardzo wysoką temperaturę. Przynajmniej około tygodnia, żeby taka temperatura była w kartonie. Potem można żarówkę podnosić, zmniejszając tą temperaturę, bo one już dostają innych piórek po tygodniu, zaczynają się obrastać piórkami właściwymi, zmienia im się też i ciepłota ciała. Przez pierwsze lata, kiedy zaczynaliśmy wykluwać własne pisklęta, nie stosowaliśmy szczepionek. Nawet w grudniu zeszłego roku chyba też tamte nie były szczepione. Natomiast te zaszczepiliśmy wszystkie. Wszystkie, które się do tej pory wylęgły w tym roku, zostały zaszczepione preparatem zakupionym u doktora weterynarii. Tu Wam już pokażę, jak ten preparat wygląda. To jest szczepionka na 1000 piskląt przeznaczona, więc trzeba uważać z tą szczepionką, dzielić ją ostrożnie, żeby nie przesadzić, a z drugiej strony, żeby dać nie za mało. Po prostu ilość szczepionki trzeba dostosować do ilości piskląt, jaka Wam się wykluła. Przez pierwsze 42 dni kurczęta dostają przeważnie, mówię przeważnie, dlatego że do 2 pełnych tygodni dostają paszę, tak zwaną jedynkę startową. Po 2 tygodniach zaczynają dostawać troszkę gotowanej kaszy jęczmiennej z warzywami. Czasami mieszamy im to też z twarogiem. Troszkę ta flora bakteryjna musi im przyzwyczaić się do innego pokarmu i każdy nowy pokarm wprowadzamy pomalutku. Pomalutku. Nie sypać od razu dużej ilości ani zboża, a nawet mielonego czy małych kawałków. Wszystko wprowadzamy stopniowo, zwiększając dawki oczywiście z upływem czasu. No jak widzicie, już zaczynają się przyzwyczajać do nowego miejsca. Tu są pierwszą noc były i strasznie tą ściółkę pobrudziły. Jeszcze nie wychodzą z tego domku. Tu mają fajnie, dlatego że mają od południa, będą mogły grzebać się, kąpać się w piasku.
Co do dalszego odchowu piskląt, kiedy kurczaki kończą 42 dzień życia, zmieniamy paszę na tak zwaną dwójkę. No i oczywiście dostają cały czas potem jeszcze na zmianę czasem ryż gotowany z warzywami, czasem kaszę. Twaróg lub kwaśne mleko proponuję dawać na moim przykładzie, bo dajemy raz na 2, na 3 tygodnie, nie częściej, dlatego że pisklęta mogą dostać po prostu biegunki i niektóre na pewno dostaną. Musi się żołądek i flora bakteryjna przyzwyczaić do nowego pokarmu. Woda. Woda musi być dla piskląt zawsze czysta. Słuchajcie, nie dopuszczajcie do tego, żeby woda była pobrudzona odchodami czy ściółką. Czym pisklę starsze, tym będzie bardziej brudziło tą wodę i przynajmniej 2 razy, 3 razy trzeba tą wodę po prostu albo przelać, albo wymienić, jeżeli już jest naprawdę bardzo zabrudzona. Kiedyś Wam mówiłam rok temu, jak nagrywałam te pierwsze pisklaki moje, kiedy zaczynałam w ogóle nagrywać o pisklakach, że lubię przychodzić i patrzeć na nie. I tak jest, no bardzo lubię na nie patrzeć. Zwłaszcza jak one zaczynają się już tak wybarwiać i lubię obserwować, przypuszczać, który, jaki będzie miał kolor. To jest wielka zagadka zawsze, bo one się przebarwiają w trakcie dorastania. A w tych czubatkach staropolskich, tak jak widzicie, niektóre pisklaki są tak zwane na guzie. I pierwszy raz mamy te pisklaki, takie kurki będziemy mieli pierwszy raz, więc nie bardzo jeszcze wiem, jak odróżnić koguta od kurki, bo większość ma te guzy na głowie. Będziemy czekać i obserwować, patrzeć, bo na dzień dzisiejszy nie umiem powiedzieć, ile jest kurek, a ile jest kogutków. No niektóre barwy tych piskląt, właściwie to są już kurczęta, są niesamowite. Zobaczymy, jak będą większe. I co do jajek, które były jeszcze od australorpów. Co się wylęgło z australorpów? Słuchajcie, to jest jedna wielka porażka. Z australorpów wylęgło się 13 piskląt, z czego 6 tylko przypominają australorpy. Reszta są kuropotwiane i 2 niebieskie.
Patrzyłam ogłoszenia tego pana. Ten pan ma różne kury, proponuje różne jajka ma różne jajka w sprzedaży lęgowe, różnych ras. No już się biją, no. Różnych ras, więc na pewno, może nie celowo, ale pomieszał jajka niestety. Okaże się coś, co z nich wyrośnie potem. Z moich jajek też się wylęgło niewiele, chyba około 19 albo 18 sztuk. No ten ostatni wylęg był chyba najcięższy z tych wszystkich z tego roku. Dobra, może teraz Wam pokażę te starsze pisklęta, jak one teraz wyglądają. Przejdziemy, zobaczymy, bo na pewno też trzeba będzie im wodę wymienić, bo one strasznie wodę brudzą. Dobra, idziemy do starszych piskląt. No i dzień dobry. Ojejku. Nie chcę ich wystraszyć, bo już się grzeją w słoneczku. Pobrudziłyście sobie wodę. Zaraz mi tą wodę przeleję, bo słoma, jak widzicie, robi swoje przy wodzie i no trzeba zaglądać, trzeba wyjmować te paprochy z wody. Będę wam zasłaniać je. O, może tak. Wygrzewają się. Co, ruda? Zajrzymy tam. A nakurzyłyście? Niesamowicie. Tu sobie śpią. No to są te pierwsze, największe. Też wszystkie żyją. Tfu, tfu. I te już skończyły 42 dzień życia, więc dostają paszę dwójeczkę. Razem z płatkami już. Płatki oczywiście najpierw wyjadają. Polubiły płatki owsiane. Wydziobują je najpierw. No co? No, kogut, ty będziesz wielki. Nawet wiem, po którym ty jesteś. Dobra, ja tą wodę muszę im wymienić, bo mają strasznie brudną. A wiadomo, że brudna woda to są i bakterie. Nie pij tej wody, poczekaj, wymienię ci. Tamta czarna ma taki fajny pióropusz. No i z tych będzie 4 koguty, tak jak mówiłam wam na ostatnim filmie, kiedy je pokazywałam. Co taka ciekawa jesteś? No, ciekawa jesteś. Tam też siedzi kogucik w rogu. Ty też masz śliczny pióropusz i ty miałaś być silką.
Chyba jesteś po innym tatusiu. Moi drodzy, muszę im wymienić tą wodę, bo nie mogę na nią patrzeć. A ty co tak sobie stoisz grzecznie? <laughs> Już, ja się z wami żegnam, wymieniam im wodę i idę do tamtych małych dosypać im jedzenia.